Witam, witam serdecznie. Kaczoreczek kosi. Przeciwnik groźny Aragog. On tam mnie zawsze ostro grał. No to trzeba grać spokojnie. I cóż on chce? Ojojoj. On tak chce, ale zagrał D5. No to nie dajemy. W ten sposób stosował Kramnik tę kolejność posunięć. C4. Przechodzimy do gambitu. I co teraz, młody makurzysto? Jak reagować? Można zagrać skoczek C3 i wtedy będą albo pójdą w merańskie, albo w główne i teraz trzeba grać A4. Ale można zagrać spokojne E3. Zobaczcie, jak się robi przewaga. E3. G6. No rozsądna. Wcale nie mam zamiaru zbić. Gram E4 po to, żeby potem... Znaczy gram goniec D3, żeby przygotować E4. Goniec G7. Roszadę trzeba zrobić. H3. I tu przeciwnik wybił, czy to jest dobre posunięcie. Czy wymiana na C4 jest dobra? A jeśli tak, to dlaczego? A jeśli nie, to też dlaczego? Ale to gorąco. Otóż wymienia się pion centralny za piona gońcowego. To już jest mała korzyść, bo teraz białe będą miały pionka. Zobaczcie, czarne przechodzą do takich zagrywek merańskich. Prują się nie wiadomo po co na skrzydle hetmańskim. I A5. Tu na razie nie reagujemy, ale gramy hetman E2. Póki co nie ma ruchu C5, ruch B4 bez sensu. Hetman B6. I co teraz, panie premierze? Co teraz?
No walczymy o centrum. Walczymy o centrum. Pion H3 przyda się, bo skoczek nie skoczy na G4 na gońca. No tu nie dajemy konikowi skoczyć. No i goniec patrzy rentgenem w hetmana. Idziemy skoczkiem skontrolować pole C5. Zobaczcie, że nasz hetman stoi na linii, na której są dwa pionki i czuje się tam świetnie. Naciskamy na piona C6. Kontrolujemy pole C5. To są słabe pola. B4. Oj, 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 oj. Teraz pytanie. Bić, przepchnąć, nie reagować. Sprawa nie jest taka prosta. Wszystkie ruchy są dobre, ale no nie chcemy zostać z pionkiem na A3. Jak zbije, zbije, więc raczej trzeba coś zrobić. A4 jest bardzo dobre, albo skoczek E5. Można też wybić. Natomiast nie wolno było go zostawić. I skoczek idzie na pole C5. Tu se przeatakował. Teraz prawdopodobnie najlepiej było zagrać wieżą z F na D1, przygotować. Hetman C2 jest lekką niedokładnością, wypuszcza część przewagi, ale niewielką. I zobaczcie, jak zadziorny przeciwnik gra. Co on tu zagrał? On tu otwiera pozycję, zaofiera i znowu trzeba było pociągnąć wieżę. Znowu, no ale jak się powstrzymać? Skoczek E5. Można zagrać C6, można zacząć od wymiany.
No i teraz prosto. Teraz znowu trzeba było wieżę postawić na D1 albo skoczek C5. F4 niepotrzebnie stwarza kłopoty. I znowu warto było tę wieżę tu, tu, tu. Goniec C4 można grać. I teraz jest pytanie, co postawić na D4? No, trzeba było postawić skoczka. Albo zamknąć gońca. Zamknąć gońca. Ruch goniec D4 jest nieszczęśliwy, bo przeciwnik od razu dał w dziób. On takie rzeczy widzi. Jest wieża i pion za dwie letkie. Co jest lepsze? Wieża i pion czy dwie letkie? Odpowiedź nie może być jednoznaczna. To zależy od pozycji. W grze końcowej wieża i pion może być lepsza od gońca i skoczka, bo może go wygrać. W grze środkowej dwie figury. No to jest zaawansowany pion, więc to jest lepsze. Wieża B2. No to nieszczęśliwy ruch, ale hetman D3. Na gońca. I teraz proszę znaleźć najlepszy ruch. Kaczoreczek znalazł. No ale to jest kaczoreczek. Kaczoreczek wrócił z krótkiego urlopu. Niestety ma dużo pracy przed południem, więc trzeba mu wybaczyć. O, F5. Tu wieża patrzy na F7. Goniec patrzy na F7. Król jest nagi, wieża przedłużona. No i teraz podciągamy wieżę i najlepszy ruch. Nie można bić wieży, bo jest pan Szachuś i pan Maciuś.
E6, no to bijemy tego. Także tu hetman zrobił podwójne uderzenie na mata i na gońca. Skoczek D6, no ale to bierzemy tu. Skoczek C4, to się w ogóle nic nie dzieje. Będziemy mieli jakoś więcej, ale po co jakoś więcej, skoro można dać szachutka i matulka. Trzeba zobaczyć partię od samego początku. Przeciwnik ostry jak brzytew. Trzeba grać spokojnie. Spokojny wariant, ale celem jest dojście do E4. No ułatwił, bo puścił pole E4 spod piona. No i doszliśmy. Teraz trzeba zablokować pionka C, postawić skoczka na C5. I tu ostro zagrał i zaczęły się kłopoty. No. Przeciwnik ma bardzo trudną pozycję. Próbuje się wyzwolić. E5 też nie pomaga. Tu należało grać skoczkiem na D4, bo tu widzimy, że goniec patrzy rentgenem na wieżę. Ruch ten jest niedokładny, ponieważ skoczek teraz wzięty został z tak zwanym szachem. To młodym youtuberom pokazuję, to jest szach. I nie można bić wieży. Zobaczcie, program nie pozwoli zbić wieży. No ale tu i proszę, atakujemy. Te figury nie grają, te figury grają, pion jest nie do wzięcia, bo jak hetman weźmie piona, to goniec strzeli i weźmie hetmana. O. O. Więc GF, podwójne uderzenie, można się poddać. No i widzimy mata w dwóch. To dajemy mat jak mat, ale to zawsze mat. Dziękuję za uwagę.